Dlaczego on się tak powiesił, no? Eee... Hmm.
Viola, is this the kid you were talking about?
Burt fucking Reynolds?
Who else could keep this town running? Besides, I love my constituents.
Sir, I am a huge fan.
Excuse me, honey. Viola says the Saints are the new game in town. If that's the case, I want in.
Uh, yeah, great. What do you need?
I got a zombie problem that I want.
Wait, a what problem?
Zombies.
You mean metaphorically, the celebrity-obsessed media-drugged masses, yes?
This ain't Los Angeles.
You knew about this?
So what do you say, kid?
Undead cleanup ain't exactly in our wheelhouse, but uh, we'll give it a whirl. Aren't you worried about pissing off Stag?
You're acting like I never had to outsmart a paramilitary organization before. Call me when it's done.
Oh my god, this guy's fucking awesome.
<sighs> Stop being a fanboy.
Cholera jasna. Za dużo tych cholernych truposzy, a ja już nie mam, kurde, sprintu. Ja moment. Proszę się odsunąć. I już.
Splitting up
Hm. Dobra, to do czasu szybko likwidujmy. Tego co twoje pomysły muszą być naprawdę o ty w mordę. Serio? Kur, dlaczego jeszcze... No cholera, jeszcze to, to, to tak się palę, no. Nie, no to jest po prostu przesada. Ja chcę po prostu stąd się odsunąć, no. Okej, to coś pomogło. Viola, Viola, mogłabyś mi jednak pomóc. Za dużo tutaj tych cholernych truposzy, za dużo tych, tych truposzy, Jezus Maria, no. Szybko do środeczka, szybko do środeczka i jeszcze raz. I poszło. Pogorszyliśmy już sytuację.
Commander, what the hell are you doing?
There have been some complications, Senator.
Complications? Don't talk to me about complications. I want results.
You want results? Then authorize the use of the Daedalus.
Even if Congress got on board, Homeland Security would never allow it. This is out of control. I am coming to Steelport.
Zombies and Monica Hughes?
Shit. Okay, so why are we here?
Losing his mask is the ultimate shame a luchador can feel. I can't steal it back. I need to earn it.
All right, how do we do that?
We hurt a lot of people.
Ciekawe jakich.
So what's the plan here?
We tear this place apart until someone who knows where my mask is shows up.
Like who?
This is close enough.
Whatever you say, mate.
Dobra, po prostu mam niszczyć automaty, ta?
Just couldn't handle us.
O, sorry, nie, tego nie chciałem. No dobra, wygląda na to, że trzeba trochę poszaleć, co nie? Dwa, szybko przeładuj. I walimy po kolei, po kolei, po kolei. No coś naprawdę cudownego. Odwalimy kolejne maszyny, kolejne maszyny. O, a kogo się przydasz? Będziesz był wspaniałą tarczą. Wspaniałą wielką tarczą. Tu, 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 tu. Pięknie. Przedostań się tego spokojnie. Wszystko jest w porządku. Wszystko jest w porządku. Okej, teraz jest dobrze. I pięknie, pięknie. Dawaj, dawaj, kolejnych. O, jeszcze tutaj. No. To powinno akurat pomóc.
Cover me, mother! That's the casino man.
Już, już lecę, już lecę, już lecę.
Chat then.
No i mamy.
What are you doing in my casino?
Where is Killbane keeping my mask? Come on!
Okay, okay. Jeez, it's gotta be in the vault, behind the tower cages.
No dobra.
If you knew he kept your mask, why didn't you look for it earlier?
He broke my spirit. I didn't think I was worthy enough to get it back.
What changed?
Meeting the Saints.
No, skoro tak twierdzisz, to trzeba szybko się tam skierować, tylko niestety mocno akurat obrywam.
Your skills have proven.
O, poszło.
That was a nice workout.
Proszę kolejny, dobra, wyśmienicie, to gdzieś teraz tutaj mam niby się... O! Zaraz, ja dobrze idę? Tak, jednak dobrze idę. O, fajne wideo. Yy, co to mamy, co to ma? No pięknie, kto, kto zostawił otwarty safe? No błagam. Kto, kto może być takim, takim debilem? No Jezus Maria.
Here it is.
Is this the real deal?
I know every curve, every color, every mark on this mask.
Serio?
That thing on and let's go.
Angel de la Muerte is reborn!
Właśnie zauważyłem.
Time we get our asses out of here.
Not yet. It's time to send Killbane a message. Start with those statues.
Fine with me.
Dobra, to może jeszcze tutaj zniszczę. Okej, to jednak nie pomogło.
Anyone?
No to tak, trzeba po prostu je zastrzelić, co nie? No kurde, no. Zaklęci ty sukinsyno, no.
Saints can't lose.
Wal, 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 wal. Okej, poszło. Cyk, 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 cyk. Doskonale. Czy co, mam po prostu zastrzelić? No. Tak, tak to ja rozumiem. Bom, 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 bom.
Trzymaj się, kolego, trzymaj się, kolego, wszystko będzie w porządku. Mogę ci to zagwarantować, albo i nie, albo nie. Bom, poszło. Kolejny zniszczony. Jest jeszcze kolejny. A, na pewno na górze. Dobra, szybko się kieruję. Przepraszam. Ja tylko tędy przechodzę. Gdzie to jest? O, okej, to nie tutaj. O, mam cię. Eee, jakoś nie jest aż tak źle, co nie? Jakoś nie jest aż tak źle. Szybko, niszczymy tutaj i... Czekaj, jakim cudem niby tak to niby tak trafiłem? Pewnie, jakieś, pewnie jakimś kurde ślepakiem walnąłem. Noż kurde, mocniej wytrzymali. Jaka można sama, sam tłuszcz w nich. Sam tłuszcz ich w mięśniach. No.
I'm going for another.
No nieźle. I cyk.
Clear out the rest, then we're done here.
No. Dobra, trzeba nas wszystkich po kolei wyeliminować. No pięknie, jeszcze tego brakowało. Pięknie. Szybko się, ba, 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 ba. O, nie, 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 nie. Dobra, wal, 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 wal. Cholera jasna. Pięknie. Od razu egzekucja. I jak tradycyjnie to granatem. Przepięknie. Dobra, likwidujmy po kolei, każdego po kolei. Gdziekolwiek się chowa, gdziekolwiek się chowa. No, moc efektywny granatnik. Ale nie dla ciebie. Dobra, no to padnijmy szybko na dół. Okej, pomogło. A kogo będzie mi potrzebny, no to cyk, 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 gotowe. Kolejny, tak, ta baba, babam. Szybko to idzie. Okej.
That was no fluke.
Okej, dobra, to zastosujmy inną alternatywę. No to od razu cyk.
Oh shit! Oh fuck! Oh.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No i gotowe. Kolejny Luchador został, ta? Chodź kolego i załatwić się tym.
Piss on your
No. Gotowe. Zrobione jak się należało. I łomotrójce wykonane. Genialne. No można powiedzieć, że to była prawda. O, od razu przyjęliśmy? No nie jestem pewny, czy to akurat Killbane byłby z tego zadowolony, ale okej. Niech tak będzie. No fajnie to to wparodowałem tym samochodem. Okej, to co to mamy tak. Bierzemy kasę. Dziękowa i od razu zdolności. Od policji. Zamknij. Może faktycznie wezmę te dwa pistolety. Przydałoby się jednak to trzeba przygotować. Dobra, weźmy jeszcze od tych dekerów. To jest to jakby ma poniżej tysiąc, dziesięciu tysięcy. No to w sumie sądzę, sądzę, tfu, sądząc po tym, co ja widzę, raczej już nic, nic nie trzeba. Okej, tutaj wszystko to jest zmodyfikowane. Zdrowie to na razie trzeba, obrażenia. No może jednak od kul wezmę. No niestety mocno obrywam.
Wybuchów to raczej nie. Walka na... O, czekaj, właśnie, czy od ognia mocno obrywam? No, trochę. Mm, zdolności gangu. No, mógłbym niby to dać, ale... Gang helikopter to też niby spoko. A weźmy sobie więcej zdrowia. Myślę, że to oko to powinno pomóc. Okej, no to mordownia X X X jeden. Oto zaczynamy. Tylko od razu?
Tonight's been a great night, and it's not slowing up, Bobby.
An incredible night, Zach. And now it's time for the main event.
I can't wait. Let's do it. <laughs> There he is, Bobby. Eddie Killbane Pryor, the walking apocalypse himself. You can't help but wonder how the Stillwater Butcher can't compete.
I'll tell you, Zach, this psycho is a complete whack job. You know, when he came out of the womb, this guy literally choked out the doctor with his own umbilical cord. He's that fucking sick.
I'll be ringside keeping luchadors off your ass while you finish Killbane. Good luck, man.
Well, there it is, Bobby. The Saints receiving no love here.
Not at all. It is raining hate down where they are, and of course it is. After what their capo did to Stillwater, they're lucky the fans aren't knifing them on their way to the ring. Wait, oh my God, look at that. It's Angel de la Muerte.
Angel de la Muerte, the second half of the Pale Riders, sometimes regarded as the herald of the walking apocalypse, the youngest wrestler to ever win the Super K-Cup, is here in the Steelport Arena.
History is writing itself tonight, Zach. After his questionable loss to Killbane years ago, Angel dropped off the face of the earth. If you're a fan of Murder Brawl, this is shaping up to be the best night of your life.
No, można powiedzieć, robi wrażenie.
To work.
No dobra, zaczynamy.
All right, here we go. And here's the Butcher of Stillwater swaggering in. And speaking of surprises, here comes the Luchadors in port.
O, to, to już widzę.
Getting some help from the...
Walimy, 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 bam, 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 bam.
This has just turned into a lumberjack match from hell.
No i pięknie.
All right, Bobby, you know, this is a classic matchup.
Po co ma kudy brać broń?
Speed versus power, youth versus age, brains versus brawn.
Dobra, walimy.
The fact that these two are tag team partners really adds another layer to the whole dimension. They train together. They know what to...
Oh, my God! This ref is missing easy calls here. What's going on? Don't think I'm forgetting what we were talking about, Bobby.
O!
You know, you're right, Bobby. The last time these two fought, Angel lost his mask to Killbane, the greatest mark of shame in the Lucha Libre world. It's been years that had to be eating away at him.
Jednak to wezmę. Tylko ja się dziwię.
No, Angel is out of the ring.
O!
I can't believe this, Bobby. This is punishing to watch. The Luchadors are manhandling Angel.
This is sick. He's getting kicked around like a sack full of dead puppies.
Oh, jeez. Wait, the Butcher of Stillwater is making his Way towards Angel.
How much can one person be expected to... Oh my God, a chainsaw!
Eee, no serio?
Oh my God!
To już jest po prostu wielka przesada.
A fatal flaw in the Luchador's down for the Murder Brawl chainsaw.
No dobra, no to nas walimy.
It was a desperate move for a desperate time, but it looks like the gamble has paid off.
No nieźle, po prostu nieźle.
The Butcher of Stillwater on an unstoppable rampage.
Killbane can't be happy to see this.
No po prostu, co się tu wyprawia? No a normalnie piłą mechaniczną. Coś cudownego. Wali, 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 jeszcze kolejni. Dawaj, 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 dawaj.
It's gotta be slick on that floor.
Hey, I gotta get my grandma to get the mop.
You all right, Angel?
No i już.
I think I broke my leg. Get in there and kick that bastard's ass. I can hold off these jobbers.
Well, it looks like people are gonna see the fight they paid for as the Butcher of Stillwater stands toe-to-toe with Killbane.
To tak mówisz.
Now, this is classic Saints tactics. Use someone to weaken up the opponent, then swoop on in for the kill. I already beat your champion. Now, kneel before the walking apocalypse!
To się jeszcze okaże.
I'm gonna bend that knee of yours the opposite direction.
When I'm through with you, you'll be begging for me to kill you!
O, o,
This is it, folks. Two giants in the field of destruction facing off for our entertainment.
au.
Does it get any better than this?
No, it doesn't. Though only one of these two has the good sense to leave the violence in the ring. Let's all remember how the Stillwater Butcher got the name. Another kill switch.
He dodged it. Here comes the reversal.
Piękne.
Look at the brutality from the Butcher.
I think you'd have to be naive to believe a giant like Killbane hasn't thrown in a few punches here and there outside the ropes, Bobby.
Not like the punches being thrown in here tonight, Zach. Both of our contenders seem to be out for blood. Killbane isn't bowing down to the Butcher anytime soon.
But this celebrity of the streets isn't making it easy on Killbane. There seems to be something more going on than two world-renowned titans wishing to settle. Oh, my God! And Killbane goes sailing out of the ring.
No pięknie. Coś cudownego. No dawaj, wstawaj. Też gotów na rewanż?
But wait, he's already heading back in.
Looks like the Stillwater Butcher isn't getting a moment's rest tonight.
O, no nie no, znowu to samo.
That's right, Zach. There are no free rides against the walking apocalypse.
You betcha.
Ja się jeszcze okaże.
Who wins tonight? Someone is going home with crushed dreams and internal bleeding. The crowd can't get enough of the carnage, and quite frankly, Zach, neither can I. There he goes.
No i walimy jeszcze raz.
Another miss from Killbane.
Mmm, coś cudownego.
Cannot be happy with that
No coś naprawdę cudownego. No to jeszcze raz. Wal, walimy i jeszcze raz. A jeszcze. O! O, szybko teraz inny przycisk.
That sound
Uuu, pięknie. Coś cudownego. O, o. Okej. To dziwne, jakim cudem on się tak uwziął. No, w sumie nie wiem. Dlaczego on się tak powiesił, no? Eee... Hmm.
Oh yeah, the fueling Killbane here.
Powiedzmy, że... Skoro tak twierdzisz, what the heck?
The tide of the match.
O nie, na pewno lalką nie będę walczyć. Nie będę. I cyk. Go, gotowe, kolejny.
Bludgeoning.
Give it up while you can still walk. You won't even realize how insignificant you are when I ground your bones to dust with the apocalypse. You ever stop running that flap of yours?
You've already lost! Listen to the crowd chant my name. I am their dreams come to life and your nightmare made flesh!
They're in for a rude awakening.
Ta, tylko problem jest taki, że kurde, chyba gra się jakby zwiesiła, no. Ech, no niestety, przydałby się kolejny reset. Ponów akcję, czy na pewno chcesz opuścić? Nie, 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 ja nie chcę opuścić po prostu misji, no. Nie, no czy ja serio będę musiał znowu robić to od nowa? Przecież było tak naprawdę dobrze, no. Cholera, no. No nic, próbujmy jeszcze raz. No to jeszcze raz, może tym razem teraz pójdzie.
Unbelievable.
Można powiedzieć, że tym razem wszystko dobrze śmiga.
All's fair in love and murder brawl.
I cyk, jeszcze raz.
And here come the Luchadors in his place.
No pięknie.
Certainly giving the finest in blood gushing, bone mashing entertainment tonight, Bobby.
My heart goes out for the cleanup crew on this one, Zach.
Give it up while you can still walk. You won't even realize how insane.
There he goes.
Zobaczymy, zobaczymy. I cyk. Po raz trzeci.
The Killbane just can't connect with the kill switch.
Coś cudownego, no to walimy. Jeszcze raz, jeszcze raz. Ła, coś cudownego. Teraz do przodu i raz, i dwa, i trzy, i cztery. No okej, nie ma piątki i... Ło, coś cudownego. A jeszcze, po prostu tam skocz. I... Siup.
As it can get right there.
Ej, zaraz, czy on się przy się automatycznie przesunął? Jakoś to nie dziwię.
Ready for your close-up? Wait! I'll give you the secret of the Apocalypse. Just leave me my mask!
A poka pięści? O co chodzi? Daj mi maskę albo puść Killbane'a, poka pięść. Po co mam walczyć pie- walkę wręcz, skoro uwielbiam walczyć po prostu na odległość? Po prostu pora zdjąć twoją maskę. Właśnie, Killbane, a raczej Eddie, przywitaj się ze swoimi fanami.
Smile, Killbane. We're going nationwide.
No! Oh, wow. It's shades of Angel de la Muerte as Killbane has been demasked.
Yes, we have seen the face of the walking apocalypse. And to be honest, it's a man with a receding hairline.
You gotta love it. Against all odds, the Saints are still standing.
What a night, Zach. What a night.
Killbane, it's just a match.
It's my fucking reputation! This is my city. I am its Caesar! <gasps> And I get to fiddle while it burns.
Czy mi się tylko wydaje, że Angel miał złamaną nogę, ale niestety jakoś mógł swobodnie poruszać? Czy to dlatego, że dam nam szansę, żeby powalczyć z tym Killbane'em? Bo coś mi się zdaje, że tak. No zdobywane, mamy maskę. Tylko to, ale dobra, mogę to zaakceptować, bo po co mam po prostu walić pięściami, skoro po prostu idzie mi w tym naprawdę rewelacyjnie. No, tak już lepiej. Dobra, no to co? I tu mamy jakieś pojazdy, umiejętność. O, nitro, o Boże, pięćdziesiąt sześć tysięcy, no dajże spokój. Staności gangu, czołg, o, fajnie. Dobra, no to... Pierce, dlaczego ty musisz dawać takim tekstem? No nie, wykonajmy kolejną misję.
Pierce, you heard anything about what happened to Killbane?
Nope.
We need to know where he is.
Yep.
You're playing chess again, aren't you?
Yeah.
Damn it, Pierce.
O Boże.
Ooh, hey, hey, come to the crib. We got something important to talk about.
Ugh.
No nie, no znowu ogrywają w szachy?
No one who was in attendance will ever forget the incredible spectacle that was Murder Brawl fifty-one.
Czy to jest na... to nie wiadomo, to jest po prostu trzeci raz. Nie zgadnę. Znowu zostanie to, prze...
The capacity crowd anticipated a grudge match between Eddie Killbane Fire and the Butcher of Stillwater was shocked and delighted by the stunning return of Killbane's former tag team partner, Angel de la Muerte.
jakby powiedzieć, przerwane. Hmm, ciekawe przez kogo. Najpierw to my przeszkodziliśmy, potem drugi raz to Oleg ty przeszkodził, a teraz co? W sumie nie jestem pewny. A cóż, można powiedzieć, jestem z tego niezmiernie zadowolony, chociaż trochę się niestety bugowało.
In the end, it was the Butcher of Stillwater who stole the show by dealing Killbane a crushing and humiliating defeat.
Nie mam pojęcia dlaczego. Ale dobra. To już można powiedzieć, wszystko poszło tak jak powinno być. A zatem kontynuujmy dalszą podróż, bo właśnie zobaczymy, o co chodzi z tym trójkątem.
This may have been the final page of Killbane's storied career, but with the return of Angel and emergence of the Butcher, Murder Brawl fans are too excited to care.
Nie wierzę, że to akurat to powiedziałam. Mówię serio.
This is Jane Valderrama with your Steelport Tech Night News.
No, przynajmniej to mnie zrehabilitowało. Ciąg dalszy nastąpi.